Pogrzeb Pawła Adamowicza będzie jednocześnie dniem żałoby narodowej, tak ustanowił Andrzej Duda. Prezydent Gdańska został zaatakowany przez nożownika podczas dwudziestego siódmego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, co zakończyło się tragicznie. Kiedy odbędzie się pogrzeb Pawła Adamowicza? Te pytanie dało się usłyszeć już kilka godzin po tym, jak lekarze poinformowali o przegranej batalii o życie prezydenta. Chociaż od tragedii minął zaledwie jeden dzień, w mediach pojawiły się już pierwsze informacje dotyczące dniu pochówku mężczyzny. Pogrzeb Pawła Adamowicza zaplanowany na sobotę według nieoficjalnych informacji, do których dotarła Polska Agencja Prasowa, pogrzeb prezydenta Gdańska ma odbyć się już w sobotę, dziewiętnastego stycznia. Czekamy jeszcze na potwierdzenie tej informacji przez inne, wiarygodne źródła. Chociaż narodowa żałoba ma obowiązywać tylko w dniu pogrzebu Pawła Adamowicza, to w Gdańsku trwa ona już od dziś. Poinformowała o tym rzeczniczka prasowa prezydenta Gdańska, Magdalena Skorupka-Kaczmarek. Od wtorku do dnia pogrzebu w Gdańsku obowiązywać będzie żałoba, zakomunikowała kobieta. Wojewoda nie widzi podstaw ku wprowadzeniu żałoby, co szokujące, wojewoda pomorski, Dariusz Drelich, nie widzi podstaw ku wprowadzeniu żałoby w Gdańsku. Poinformowała o tym jego rzecznika, Małgorzata Sworobowicz. Wojewoda Dariusz Drelich nie ma podstaw prawnych, aby ogłosić w Gdańsku żałobę w związku ze śmiercią prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza, poinformowała jego rzeczniczka Małgorzata Sworobowicz. Mimo początkowych wątpliwości, koniec końców wojewoda Dariusz Drelich ustanowił żałobę na terenie całego województwa pomorskiego, trwać ona będzie od dziś aż do dnia pogrzebu Pawła Adamowicza.
Trzydniową żałobę ustanowiły także inne miasta, w Warszawie, Poznaniu, Gdyni oraz Sopocie trwać ona będzie od wtorku do czwartku siedemnastego stycznia.